Siemano, witam Was serdecznie w czwartek o godzinie 19. Mówię, przemawiam do Was <laughs> w nietypowy sposób, ponieważ mamy mały problemik. Problemik, który da się zawsze rozwiązać, mianowicie odcinek dzisiejszy będzie tylko w tej formie. Opowiem Wam krótko dlaczego. Ponieważ czas nam się nie zgadzał. Mieliśmy dużo problemów, między innymi z pracą, po prostu jakieś awarie i wyszło wszystko na ostatnią chwilę. Jak to często się zdarza, takie rzeczy się po prostu wydarzą i nie mamy na to wpływu. Dlatego materiał, który powinniście dostać dzisiaj, dostaniecie jutro o godzinie 19. Natomiast nie łamcie się, bo ja, kochani moi, o Was nigdy nie zapominam i zawsze o Was myślę, więc jest to taki news, że to będzie nowy, nietypowy materiał, także coś, czego jeszcze na tym kanale nie było, więc myślę, że to będzie jako plus, ale w ramach rekompensaty dla Was za nasze spóźnienie, z którym po prostu nie mógłbym spać, a z racji, że wiedziałem, że to się może wydarzyć, przygotowaliśmy dla Was specjalny odcinek, także nowa treść, nowego typu, nowy sposób. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba i to Wam wrzucimy w niedzielę o godzinie 12. Także będziecie mieli Matesa w tym tygodniu, łącznie z tym filmem, 3 razy, za co Was bardzo serdecznie przepraszam. <laughs> Musicie po prostu z tym jakoś żyć. Nie mój problem. <laughs> Także czekajcie uważnie, bo oba filmy będą ciekawe. Myślę, że nowa forma, najbardziej ta, co będzie w niedzielę, zrobi na Was wrażenie, przynajmniej na mnie zrobiła. Ja się przy tym bardzo dobrze bawiłem. Można powiedzieć, że się mocno wyżyłem. Także czekajcie. Życzę Wam miłego czwartku. Niestety tak krótko się dzisiaj widzieliśmy. Także piona dla Was. I widzimy się w piątek o godzinie 19 i w niedzielę o godzinie 12. A, i jeszcze taka informacja, będziemy w Kietrzu w niedzielę, także jeżeli będziecie w Kietrzu na Drift Open, to może się uda spotkać. Nara!